Siemka, siemka. Dzisiaj zajmiemy się takim nietypowym tematem, który kiedyś podejmowałem na samym początku kanału, mianowicie M S G, czyli glutaminian monosodowy. Coś, co wiele osób uznaje za zło, za w ogóle mega straszną rzecz. W żywności się występuje bardzo często i często nawet producenci polscy się chwalą, że tego nie ma na przykład w składzie. A my dzisiaj zobaczymy, co to M S G faktycznie może zrobić, bo czasami używam do różnych dziwnych rzeczy, nawet na shortach pewnie widzieliście, ale jedy-, jedyny test, jaki robiłem, to był na samym początku, tak jak mówiłem, kanału na YouTubie, gdzie porównywałem na smakach jakiegoś tam banana, chyba kiełbasy, jakiegoś tam może być może frytek, nie pamiętam teraz dokładnie, podlinkuję Wam na dole ten pierwszy test, ale on był taki, wiecie, ten, ja troszeczkę dopiero z tym kanałem zaczynałem, nie, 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 nie czułem jeszcze klimatu, więc robiłem go troszeczkę tak na czuja. A dzisiaj zrobimy taki mega prosty test, przetestujemy na czterech potrawach razem z Matim te smaki, zobaczymy side by side, czy to faktycznie robi różnicę. Zrobimy to na czterech rzeczach, czyli na kebabie, na burgerze, na burgerze z kurczaka i na frytkach. I zobaczymy, czy na ślepo jesteśmy w stanie odróżnić i czy faktycznie jest taka różnica, czy to tak faktycznie robi taką różnicę ogromną. Zanim zaczniemy, to szybko przygotujemy sobie tutaj oznakowanie, że tak powiem. Na jednym talerzu będzie naklejony napis M S G. Proszę bardzo, czekajcie, zrobię o tak, elegancko. A na drugim talerzu będzie non-M S G, czyli przy okazji się dowiedziałem, że, mówi, że te ładne talerze to są z Zary, nawet nie wiedziałem. Ale tak to jest, jak żona kupuje większość zastawy. No i dobra, mamy dwa talerze. Pora na test w kurczaku, w burgerze z kurczakiem, także usmażymy go zaraz. Najpierw przygotuję sobie tutaj dwie takie same panierki. Jedna będzie sama mąka, proszek do pieczenia i sól, a druga będzie sama mąka, proszek do pieczenia, sól i M S G, żeby zobaczyć, jak to zadziała w tym przypadku. Także może sobie odmierzę czymś, żeby było to samo. Wagę sobie wezmę, czekajcie. Skąd się wziął problem, że ten glutaminian jest uważany za zły? Mianowicie w sześćdziesiątym ósmym, sześćdziesiątym ósmym, dobrze mówię? Mianowicie w sześćdziesiątym ósmym roku był sobie gość, który zjadł w jakiejś amerykańskiej knajpie chińszczyznę. I ten gość, to tak mówię ogólnikowo, nie pamiętam dokładnie szczegółów, ale to mniej więcej tak to wyglądało. Gość sobie zjadł chińszczyznę i się poczuł, bardzo poczuł źle po tym. Dowiedział się, że tam był glutaminian i poszedł do jakiejś gazety w New England, z tego co pamiętam. Powiedział, że to na pewno od tego. Nikt to oczywiście nie zweryfikował, tylko puścili newsa, że to od tego. Oni to wtedy nazwali Chinese Restaurant Syndrome, że to jest syndrom chińskiej restauracji, że się źle czuł, jakieś palpitacje serca, coś tam, już nie pamiętam dokładnie, ale ogólnie jakieś tam dziwne akcje. Tak jakby opinia publiczna się przestraszyła glutaminianu po, tej, po tym, po tym materiale, mimo tego, że nikt nie weryfikował, w ogóle żadnych badań nie robili. Być może ktoś próbował, ale nic mi o tym nie wiadomo. No i do tej pory ta opinia o, o glutaminianie nie jest najlepsza, mimo tego, że tam nie ma z, za bardzo takich jedno, jednoznacznych badań, które by wykazywały, że on jest szkodliwy mocno. Na pewno nie jest zdrowy, moim zdaniem. W moim, znaczy w moim mniemaniu nie jest szkodliwy, ale nie jest też zdrowotny, o tak bym powiedział, więc może w dużych dawkach faktycznie coś powoduje, ale jak na razie chyba nie znaleźli jakichś tam super dowodów na to, jak coś tam z koncentracją kiedyś czytałem, że być może może powodować, chyba z zaburzenia właśnie koncentracji i w ogóle tego typu jakieś tam objawy, ale to, to mówię, to gdzieś, gdzieś mi tam się, gdzieś tam się tylko obiło o, o uszy, ale wydaje mi się, że nie ma tak jakby, być może dzisiaj już jest, to było, ja to ten research robiłem rok temu, półtora roku temu, więc jeżeli ktoś się doczytał coś ciekawego, to dajcie link w komentarzu, z chęcią sobie poczytam na ten temat, bo jestem ciekaw, czy, czy coś się zmieniło w tej kwestii. Ok, Ok, przechodzimy dalej. Mamy tę mąkę i teraz muszę dać po pół łyżeczki, powiedzmy, dam do, do, do każdego proszku do pieczenia. Chodzi tylko o to, żeby lekko spulchnić panierkę, żeby jeszcze bardziej wy-, wyrosła podczas smażenia. Może nie wiem, czy nie za dużo, ale dobra. Najwyżej będzie minimalnie gorzkie. Jakieś pół łyżeczki mniej więcej soli. Dobra, teraz dodajemy do tego po lewej, czyli M S G. Pół łyżeczki dosłownie, może nawet mniej na tą ilość. Chociaż to będzie i tak panierka, więc dobra, to powiedzmy tak. Bo to musi być też, żeby to jakoś tam weszło w ten, tego kurczaka, a ta większość panierki zostanie jednak na, na talerzu. One nie są za bardzo przyprawione, jak widzieliście, ale tu jest dodane trochę M S G. Zobaczymy, czy to coś zmieni mocno. I teraz jak będziemy ma-, ma-, marynować? Będziemy maryno-, moczyć to w wodzie, moczyć to w tym, moczyć to w wodzie, moczyć to z powrotem w mące, więc tak bardzo prosto, że tak powiem. Nic tutaj, y, specjalnego. Nie chciałem używać żadnej maślanki i tak dalej, bo to tylko nam skomplikuje niepotrzebnie test, więc zresztą tak się robi przecież oryginalnie w Kentucky Fried Chicken. Tam żadnej maślanki, w, w tych zwykłych, zwykłych stripsach nie macie żadnej maślanki, także... I teraz zastanawiam się, czy robić test na zasadzie, że robimy sobie kanapkę z tego, czy po prostu...
Że sam kurczak?
Czy samego kurczaka, czy w, w burgerze, czy w burgerze zrobimy.
Możemy dwa. To może dawaj dwa, tak jakby, że kawałek zrobimy tylko samego kurczaka i z bułą.
No dobra, to tak możemy.
Zobaczymy, jak to będzie się odnosiło.
Dobra, to sobie rozdzielimy. Postaram się, żeby wielkościowo były takie same, żeby potem po usmażeniu nie można było ich rozróżnić. I jeszcze sobie taki mo-, myk zrobię. Lewą część, tą M S G, jeszcze tak lekko dopalę tutaj z góry, nie? Bo to nie wiem, czy dojdzie do mięsa, nie? Inaczej by nie doszło do mięsa, więc zawsze to jakiś taki touch fin-, final.
Mhm.
Wymaczamy najpierw M S G. Nie wiem, czy to miało sens jakikolwiek, skoro za chwilę to wymoczymy w wodzie, ale dobra, powiedzmy, że trochę weszło w mięso.
No właśnie to poczekajmy może tak chwilkę po prostu.
Niech to się maceruje, a ja zamarynuję w tym czasie, tylko wypłuczę rękę z, M S, ewen-, z ewentualnego M S G. Zamarynujemy najpierw sobie prawego kurczaka, który jest plain, że tak powiem.
To wchłonęło się, nie?
No chyba tak.
No to git.
A wodę zmienię jeszcze, czekaj. Ogólnie M S G to jest taka, bym powiedział, podstawa kuchni wschodniej, chińskiej, na przykład właśnie kurczaki wszelkiej maści, jakieś tam smażone różne rzeczy, to naprawdę oni tego używają dużo i to nie jest tak, że oni się tam szczypią z tym, to jest, dla nich to jest podstawa po prostu, nie? Bardzo często. U nas się tylko tego tak boją, ale może i słusznie, nie wiem, kurczę, no ja tak, dopóki nie ma pewności, że to nie jest niezdrowe, to też bym tak, podchodzę do tego z takim lekkim dystansem, mimo wszystko, mimo tego, że wiem, że to tam jakoś podkręca, to często tego nie stosuję, szczerze mówiąc, ale jak robię jakieś tam remake'i przekąsek, typu jakieś takisy teraz rozpracowywałem, czy Cheetosy Flaming Hot, no to przecież M S G tam jest na pierwszym miejscu właściwie, także bez tego nawet się nie da zbliżyć do tego.
W ogóle ilość chemii, jaką oni pakują do tych, do tych przekąsek dzisiaj, to nie znaczy, że to źle, ale jakby to pokazuje, że w warunkach domowych będzie ciężko niektóre rzeczy odwzorować po prostu, nie? I
Może to jest też jakaś taktyka, nie?
tak.
Z jednej strony.
Tak, no na przykład maltodekstryna, która powoduje, że te, ta panierka, że te, że te przyprawy na, na chipsie ci się, czy tam na chrupku ci się odpowiednio rozpracowują, robi się taka papka z tego jakby. I to też jest taka rzecz, której nikt sam sobie nie kupi w domu, nie? E, to trzeba by technologa żywności najlepiej zapytać, bo to oni mają najwięcej wiedzy na, na ten temat. Mimo wszystko, że mówimy tu o zdrowiu tak naprawdę, jest to fascynujące w jakiś tam sposób dla mnie, nie? Ciekawe. Lubię się interesować takimi rzeczami.
No warto wiedzieć, co się je, także to, to dobrze.
No. Tak, dobra, mamy to, smażymy i robimy szybkie testy na, na dwa warianty, tak jak Mati mówił, czyli na czysto i w kanapeczce zaraz bułki wyciągnę. Dobra, w międzyczasie się smaży, a ja zrobię szybkie sosiwo do bułeczek, barbecue mayo, M S G, nie M S G. Poczekamy, żeby przestygło, bo to było wcześniej smażone, więc na razie jest różnica temperatur, więc musimy to wyrównać jakoś. Także poczekamy chwilę, żeby, żeby nie, nie odróżniać po temperaturze, że tak powiem, i będziemy testowali. Jest git, dobra. Przechodzimy do testu praktycznego. Bo ja już mam. Masz?
Tak.
Znowu mam wrażenie, że od razu trafiliśmy na M S G.
Ja, ja nie mam wrażenia żadnego na razie.
Odwróćmy się w tą, żeby nie patrzeć.
Muszę mieć drugiego kurczaka.
Dobra, i teraz macamy drugiego. Dobra, mam.
Też mam.
O! Od razu.
Mhm. Tak.
Jest taka różnica na plus dla M S G, że to jest kosmos. No po prostu w przypadku smażonego kurczaka robi taką robotę. I pamiętam, że kiedyś Dymitr, jak sprawdzam jak, dzwonił do K F C zapytać, czy używają glutaminianu yy, i nie, pani nie była w stanie powiedzieć. Ale na sto procent używają, to nawet nie ma w ogóle dyskusji. To czuć od razu. Ten kurczak jest wyjałowiony ze smaku, ten z M S G po prostu zabija. Ale dobra, pomieszajmy jeszcze raz talerze i test numer dwa na... Dobra, i znowu od mojej lewej. Albo teraz może od mojej prawej. To jest prawa?
No tak, bo ja mam.
Dobra. Nie patrz na burgera.
Nie patrzę. A w sumie nie musimy być tyłem do tego, jak mamy <laughs> zamknięte oczy.
Okej. Jakieś jagody czuję, nie czujesz jagód?
Właśnie, no, ten sos mocno daje.
Barbecue takie specyficzne.
No to też to chyba.
E, właśnie mi się wydawało, że pierwsze.
E, lewy.
No dla mnie ten. No.
Właśnie się zczaiłem, tak. Właśnie się szczaiłem, że nie zrobiliśmy weryfikacji poprzedniego tego z samym kurczakiem, ale myślę, że tu nie ma... Nie, nie.
Ale ja zobaczyłem i było widać, że to ten był ciemniejszy, na który stawialiśmy, także
No tak. No to, czyli, no to w każdym razie tutaj, tutaj wiedziałem, że to wygra, bo ja już tyle razy robiłem testy pod kątem właśnie K F C, że już to dawno przerabiałem, ale chciałem, czy to już przed kamerą chciałem to pokazać, żebyście wiedzieli. Chociaż i tak musicie polegać na tym, co mówimy, nie? No ale załóżmy. Kolejny test. Nadszedł czas na frytki. Zrobimy tak. M S G będzie po mojej lewej, tak jak wcześniej, a nie M S G będzie po mojej prawej. I po prostu zrobimy taki, taki myk, że damy odrobinę oleju. Nie mam sprayu, więc muszę trochę sobie tak... O, coś takiego. Można trochę nadmiaru zdjąć, ale olej musi dotrzeć do każdej. I teraz na obydwie idzie sól. Mniej więcej równomiernie. O. Na lewą oczywiście dochodzi M S G. Na, do piekarnika czekamy, zobaczymy. Jeśli chodzi o frytki, już się upiekły, także będziemy testować. Nie robiłem tego celowo w oleju, bo olej moim zdaniem wypłucze ten, to M S G, a posypywanie tego po pieczeniu to też trochę byłoby bez sensu, więc dlatego stwierdziłem, że zrobię, zrobimy test po prostu w formie piekarnika i zobaczymy, co to będzie miało, czy to ma sens w ogóle jakikolwiek. I teraz tak, to jest M S G, to nie jest, znowu żona miesza i testujemy. Dobra, zacznijmy od lewej. <laughs> Tutaj w ogóle nie ma o czym dyskutować.
bardzo łatwe, no. Od razu sól wywalona w górę.
Być może gdybyśmy to robili bardziej subtelnie, tak wiesz,
Mhm.
to nie byłoby tak, takiej różnicy, ale w sposób, w jaki my to zrobiliśmy, jest tak oczywisty i to tak bardzo podbija smak. Te frytki, przysięgam, jakbyście jedli, to byście jedli, byli pełni i dalej byście je jedli. One są tak intensywne.
No, tak, tak, tak.
To, to jest takie jak chips albo jak frytki z maka, których po prostu nie jesteście w stanie się powstrzymać.
Jak chipsy, nie?
Także to jest złoto po prostu. Tutaj to robi taką robotę. Nie wiem, czy to jest, czy to jest dobra wiadomość, bo jak ktoś zacznie to sypać na, na potęgę, później będzie chory.
No, w sumie nie polecam, ale w ramach eksperymentu jak najbardziej.
Też nie wiemy, czy naprawdę, czy w niektórych sieciówkach nie dodają do frytek, bo skąd my wiemy, czy ta sól to jest sól, a to może, a może to jest sól z glutaminianem na przykład.
No nie wiem, te, te z maka są zawsze mega słone.
No.
Tylko że też dużo soli tam sypią, nie? Więc to ciężko określić.
No i pytanie, czy ta sól to jest czysta sól, nie? Dobra, kolejny teścik. No to test, na który najbardziej chyba czekam ja, czyli na burgerze. I zrobimy tak, że po prostu dodamy po trochę soli do obydwu. Zawsze mówię, żeby nie solić nigdy mięsa w ten sposób, czyli podczas mieszania, tylko dopiero na kotlecie gotowym, a najlepiej w ogóle podczas smażenia. To tutaj robię wyjątek ze względu na to, żeby konsystencja była taka sama, bo gdybym posolił tego podczas smażenia, to będzie trochę inna konsystencja niż ten, który będzie chwilę jakby w soli, nie? Więc żeby nie było różnic, to robię tak, dodaję trochę soli do obydwu. O, tak na oko mniej więcej tyle samo. I teraz odrobinę glutaminianu do tego.
Dobra, szybki sosik, czyli mayo ketchup, bez żadnych udziwnień, bez, też bez sera, żeby nie było utrudnień, tak jak mówiłem. Także taki mega prosty burgerek. No dobra, no to teraz jak już tutaj raczej nie odróżnimy, także zacznijmy od tego.
Nie, nie odróżnimy, no.
Powiedziałbym klasyczny burger, nie?
Mhm.
M S G od razu.
No, od razu. Od, nawet sos jest bardziej wyczuwalny.
Słodsze się wydaje.
Słodsze, no.
No.
To wszystko podbija. Nawet mimo tego, że tylko w mięsie jest.
Ale gwoli ścisłości wydaje mi się, że, że Kewpie majonez, którego użyliśmy, też ma M S G w sobie. Ale to widać i tak jest różnica mega duża. Mega odczuwalna.
To dlatego jest twoim ulubionym.
No.
Nie?
Ale prawdopodobnie, bo nie wiem, tak mi się, tak słyszałem, nie sprawdzałem tego nigdy.
Bardzo łatwy test o z tym akurat.
Mhm. Wydaje mi się, że dawkowanie odpowiednie, minimalne, może zrobić fajną robotę. Nie robiąc tego tak jak ekstremalnie jak ja, ale tak odrobinę dodać, może zrobić fajną robotę, zwłaszcza kiedy wiecie, że macie na przykład mięso, które jest mało wyraźne, bo jest na przykład jakieś nie za jakieś super drogie, czego nie polecam ogólnie, ale no czasem nie ma wyjścia.
No, tylko tak troszeczkę. Albo jak się chce coś na szybko. Nie?
Tak, albo tak.
I zaoszczędzić na czasie, to też idealnie.
Też spoko. I na przykład możecie wtedy przyspieszyć lekko marynowanie, więc to takie oszukiwanie, ale no kurde, w dobrej wierze, że tak powiem. Lecimy dalej. Woli wyjaśnienia. Kebab, który poprosiłem, to sieć o nazwie O Kebab z Lublina. Nie wiem, czy jest bardziej rozbudowana. Wiem, że były dwa miejsca. Nie wiem, czy, czy to jest, czy można to nazwać siecią. Poprosiliśmy o kebab z wołowiny, bez warzyw, z serem, z sosem mieszanym, żeby było po prostu jak najbardziej, wiecie, jakby obiektywnie, żeby nie utrudniać sobie po prostu tastingu, że tak powiem, warzywami. Skupimy się na mięsie, bo to na mięso największy wpływ ma właśnie M S G w tym przypadku. Także mamy tutaj cztery kawałeczki.
Ale zapaszek.
Zapaszek poszedł. Ilości raczej procentowe się dodaje, czyli można przedobrzyć jednym słowem, więc nie będę tutaj szalał. I spróbuję jakoś do środka mięsa dotrzeć. I z obu stron w ogóle to posypię. Czekajcie, zrobię tak, umyję delikatnie rękę.
Rozpuszcza się to trochę?
Tak, tak, to się rozpuszcza, tylko chcę to jakoś tak...
No, to nie będzie widać taki.
Tak, tylko też nie dotrzemy za bardzo do środka mięsa, ale wiesz, wiesz co zrobię? Po prostu zrobię tak, że wezmę trochę teraz tego i łyżeczką tam spróbuję się dostać do środka, o, w ten sposób. Dobra, to będzie M S G, tak. Tak jeszcze szczyptę dam na górę. Taki finish. No, taki finish. I czekaj, który jest M S G? Ten?
To.
Dobra.
I czekaj, to teraz tak, bo tutaj się zawija, to dawaj teraz ten zrób nie, to będziemy mieli tak jakby takie te same części mniej więcej.
Mhm. Dobra, to wiesz co, żeby było referencyjnie, to go trochę zdemoluję, żebyśmy nie rozpoznali, który jest nieruszany.
No, no to tak, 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 dokładnie.
Ten powinien być, te dwa są podobne do siebie, więc te dwa muszą być różne, więc ten musi być jako referencyjny.
Mhm. Okej.
Więc tą czystą łyżeczką go trochę tutaj pomaltretuję.
I teraz jeden z tych idzie. Najfajniejszy test oczywiście jest z mięsem, ale to w tym przypadku nie bardzo mamy jak to zrobić, bo jednak tak, mamy gotowy produkt, więc nie poszalejemy to za bardzo.
No, produkt już jest gotowy, więc...
Dobra, trochę tak sążnie to posypałem, ale właśnie...
No właśnie trochę...
Ale wydaje mi się, że to chyba o to chodzi, żeby to lekko... Chociaż wiem, wiem, że podobno da się przesadzić, więc zobaczymy. No ale myślę, że nie, aż tak dużo nie dodałem, żeby to mocno zmieniało. Uwaga, umyję ręce jeszcze. Raz. Kolejny referencyjny czysty, ale go też trzeba pomaltretować dla pewności, bo jest za ładny. Można zczaić od razu, że coś jest nie tak.
Moim zdaniem git, no.
Dobra, ułożę je tak samo.
Nie przyglądajmy się po prostu, tylko jedzmy potem.
No, dokładnie. Dobra, to teraz poproszę żonę, żeby nam tu pozamieniała kolejność i będziemy testować. Dobra, to ja nie będę patrzył, ty też możesz nie patrzeć.
No nie patrzę.
Więc weźmy sobie z tego, lew- z lewego talerza.
Z tego... Dobra.
Dobra, już teraz jak już podnieśliśmy, to już raczej nie będziemy widzieć. Masz wodę
Dobra.
do przy tego, prze, prze, przepłukania.
Szklaneczka. No to testujemy.
Mega słony, w sensie
No właśnie miałem mówić słony i
pewnie to będzie M S G.
trochę czuć też pikantny, że jest, ale to...
No tu tego nie ma.
To jest bardziej, bardziej ostre, bardziej słone.
Mhm.
Takie wypełnione tym smakiem. Ale czy lepsze?
Mm. To jest to, co ja teraz jestem na etapie tego, tej panierki z K F C, tej kontynuacji. To jest dokładnie ten efekt, który ma, oni mają w kurczaku, że masz wrażenie, że się wgryza w zęby, nie? W język, przepraszam, że się wgryza w język to mięso. No jest taka, nie wiem, czy to dobre słowo, bite taki, nie? Się robi. Że tak jakby się wgryza w język ten, to, ten smak.
Mhm. Wiem, o czym mówisz, ale mam też wrażenie, że to się też nie rozpuściło, albo jest tego za dużo, tak szczerze.
Mhm.
I...
Jakby to zrobić w, w mięsie, wymieszać w mięsie, ale też nie wiemy, czy nie jest dodane, bo tak naprawdę nie wiemy, co oni tam dodają, nie?
Mhm. No w sumie tak.
Może jest dodane i my jeszcze dowaliliśmy, nie? Cold brew polecam, na takie upały idealnie.
Ten lepszy.
W każdym razie tutaj... Mm, znaczy to zależy, bo jakbyś miał dużo warzyw, to możliwe, że ten by się wydawał lepszy, nie? Teraz ten jest zasłony, bo nie ma reszty, nie? Ciężko jest...
Wiem, ale wiesz co, ja pół życia jadłem takie kebaby, bo warzyw nie lubiłem.
No.
Teraz mi się odmieniło, ale ogólnie no spoko, ja wolę taki mniej właśnie intensywny w smaku jednak.
Mhm. Taki stonowany.
Tak, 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 bo to trochę jest za bardzo, no.
Balans jednak. No tutaj za dużo, no.
I co, sprawdzałeś, czy mamy rację w ogóle? No.
No nawet nie musiałem.
Tak.
No i na, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w ogóle, czy tego typu testy Was interesują. Do zobaczyska. Siemanko.